Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem i będzie to taki jeden dzień z życia. Już jeden taki film pojawił się u mnie na kanale, spodobał Wam się, więc pomyślałam, że nagram dzisiaj coś podobnego. I jeżeli mnie znacie, jeżeli mnie obserwujecie, to wiecie, że ja mam dość napięty grafik, dlatego na nagrywanie tego typu filmów wybieram dni, gdzie po prostu mam troszkę luźniej, bo zazwyczaj nie miałabym z czego Wam pokazywać, bo cały czas coś załatwiam, cały czas coś ogarniam i byłoby to po prostu dla Was nudne. Na przykład wczoraj miałam taki dzień, że praktycznie w ogóle nie odpoczęłam w ciągu dnia, więc nagrywanie czegoś takiego byłoby bez sensu. Ale dzisiaj mam chwilę, żeby odpocząć. Wróciłam z Torunia, bo na ostatnim reading vlogu byłam jeszcze na obozie w Toruniu, ale teraz już jestem w domu i będę tutaj przez niecałe 2 tygodnie, więc chociaż chwilę mam tutaj wytchnienia. Dzisiaj też mam wolne, jeżeli chodzi o trening, więc bardzo się cieszę, bo mogę spędzić dzień w domu i poogarniać trochę rzeczy, bo coś tam do zrobienia mam, ale jest tego na tyle mało, że mogę sobie spokojnie więcej troszkę poczytać. I teraz pokażę Wam, co czytam. Mam tutaj Świat sprzed mitu, pokazywałam Wam to na Instagramie. Jest to książka Agnes Grossman, która autorka tutaj ujawnia sposób traktowania kobiety w kulturze masowej, reklamie, filmie, fotografii, a nawet w kreskówkach i bajkach. 100 szokujących scen, które już nigdy nie będą możliwe. I teraz tak, książka bardzo mi się podoba, jestem już tu, zostało mi tyle. Zmierza ona w jednym kierunku, więc myślę, że moje zdanie się tutaj nie zmieni, bo jest ona bardziej po prostu takim przedstawieniem faktów i troszkę też punktu widzenia autorki, która pisze dość jednym tonem, ponieważ chce po prostu zwrócić uwagę na to, jak kobiety są przedmiotowo były i są też przedmiotowo traktowane właśnie w reklamach, filmach i tak dalej. I jak brutalne było podejście do kobiet w niektórych momentach. Naprawdę niektóre rzeczy mnie bardzo zszokowały i aż obrzydziły i nie przypuszczałam, że ktokolwiek może wpaść na to, żeby kobietę przedstawić w takim świetle. To jest po prostu straszne. Spotkałam się z zarzutami, jeżeli chodzi o tą książkę, że nie ma tam nic ciekawego, że wszystko jest niedokładnie opisane i tak dalej. Okej, nie uważam, że tutaj autorka dokonała jakiejś wnikliwej analizy, ale nie też tego oczekiwałam od tej książki. Chciałam po prostu faktów, dostałam je, są one bardzo takie podstawowe, ale myślę, że jak na początek jest to bardzo w porządku książka, szczególnie jeżeli po prostu chcecie się dowiedzieć troszkę więcej w tym temacie, a nie jakoś zagłębić ten temat maksymalnie, bo od takiej ciężkiej książki, gdzie bardzo są postawione na walory też estetyczne, czyli mamy duże zdjęcia, mniej tekstu, no nie dostaniecie czegoś takiego, tak? Ale jeżeli tylko interesują Was te tematy, to uważam, że książka jest naprawdę fajna, napisana prostym językiem, nie mamy tu jakiegoś bogatego, pięknego, barwnego stylu, ale tak jak mówię, nie oczekiwałam tego, dostałam to, co chciałam i bardzo się cieszę i uważam, że ta książka jest przydatna i jest ważna. Widzieliście też na pewno w ostatnim vlogu, że czytałam Miecz Przeznaczenia, czyli drugi tom opowiadań. Skończyłam. Kocham. Ta część podobała mi się troszkę mniej niż Ostatnie Życzenie. Dałam 4,5 gwiazdki, ale no i tak to jest naprawdę świetne. I oczywiście już zaopatrzyłam się w Krew Elfów.
I nie mogę się doczekać, aż to przeczytam. O rany. Strasznie się cieszę, strasznie mi dużo radości daje ta cała seria, więc nic, tylko się cieszyć. Piję sobie kawę. Aha, jeżeli chodzi, miałam Wam powiedzieć, co dzisiaj robiłam w ogóle, bo jest to dzień z życia. Wstałam rano koło 7 już i ogarniałam papierkową tam robotę, wiecie, umowy i tak dalej. I się ogarnęłam, umyłam się i przyszłam tutaj do Was. I tyle na razie zrobiłam. I za chwilę ruszam do sprzątania, ponieważ no nie było mnie tutaj 2 tygodnie i trzeba zrobić generalne porządki. Muszę też się przepakować, rozpakować, zrobić dużo prania, więc troszkę takich domowych robót mam. I jeszcze też na pewno będę słuchać audiobooka, ponieważ jak sprzątam i robię tego typu rzeczy, to bardzo lubię sobie słuchać audiobooki. I tym razem postawię na książkę Before the Coffee Gets Cold Toshikazu Kawaguchi. I będę jej słuchać na aplikacji BookBeat. Tutaj mamy napisane, że książka ma 6 godzin i 52 minuty, więc idealnie na jeden dzień. O czym ona jest? Słyszałam jedynie tyle, że jest ona o kawiarni, gdzie ludzie przychodzą i podróżują w czasie, ale muszą wrócić, zanim kawa ostygnie, więc brzmi to niesamowicie. Już nie mogę się doczekać. Słyszałam naprawdę świetne opinie, między innymi Łukasz Talking Cloud ją polecał, a ja Łukaszowi ufam w poleceniach książkowych, więc już nie mogę się doczekać, aż ją zacznę. A o aplikacji BookBeat na pewno już słyszeliście u mnie na kanale, bo już raz o nich Wam tutaj wspominałam i miałam też dla Was kod na 4 tygodnie korzystania z aplikacji za darmo. I tym razem też coś takiego mam, więc za niedługo w dalszej części filmu o wszystkim Wam powiem. A z takich jeszcze ciekawych rzeczy to kupiłam sobie wczoraj szczoteczkę do zębów. Nie wiem, strasznie się z niej cieszę, więc tak, jest do tego różowa, więc czy może być lepiej? Jesteśmy na stacji teraz, ponieważ spaliła nam się żarówka z tyłu od kierunkowskazu, która no jest dość kluczowa podczas jazdy, więc trzeba było ją szybko zmienić, żeby bezpiecznie jeździć. I jedziemy ogarnąć kilka rzeczy na mieście, między innymi muszę kupić kostkę do ładowarki do telefonu i też po prostu mamy tam kilka jeszcze rzeczy do załatwienia. Później wracam do domu i dalej będę sprzątać i słuchać, bo już się mega wkręciłam w tę książkę. Przyszła mi jedna książka z Empiku, ponieważ moje zamówienie zostało rozdzielone na dwie części, bo jedna książka tak jakby je opóźniała i zamówiłam sobie dwie książki Jakuba Małeckiego. Jedna już u mnie jest i przypuszczam, że to będzie ta druga, Ale nie pamiętam, którą zamówiłam i która już do mnie przyszła. Nieważne, zaraz otworzymy i zobaczymy. Co? Ja myślałam, że już ją mam. Albo nie mam. Okej, moje umiejętności otwierania paczek to jest mistrzostwo. Przyszła mi Rdza, czyli u siebie mam już chyba... Nie, nie Dygot. Coś innego. Józefa mam, tak. Więc przyszła mi teraz Rdza, chyba najpopularniejsza książka Jakuba Małeckiego, z tego co mi się wydaje. Najwięcej osób o niej mówi, najwięcej osób ją poleca, więc już nie mogę się doczekać, aż zacznę ją czytać. Ja kiedyś zaczęłam ją w audiobooku, ale doszłam do wniosku, że nie chcę jego książek słuchać w audiobooku, bo nie przyswajałam ich aż tak fajnie, jak przyswajałam Horyzont czytając go, więc na pewno za nią wezmę się za niedługo. Jest godzina 15:22. Ja cały czas chodzę, sprzątam i słucham Before the Coffee Gets Cold i jestem na około 40% w audiobooku i naprawdę mi się podoba. Nie będzie to może jakiś wielki ulubieniec na ten moment, zobaczymy jak będzie później, ale teraz podoba mi się to, że skupiamy się bardziej na bohaterach, a nie na samej fabule. Wiem, że nie każdy jest fanem czegoś takiego, ale w tej książce naprawdę jest to bardzo dobry zabieg. I tak jak Wam mówiłam już, książka opiera się na tym, że mamy kawiarnię i w tej kawiarni ludzie mogą przenosić się w czasie, ale mają bardzo dużo warunków. Jednym z warunków jest na przykład to, że mogą podróżować w czasie tylko i wyłącznie do momentu, aż ich kawa nie wystygnie, co jest mega fajne. Nie chcę Wam tu dużo zdradzać, oczywiście to nie są żadne spoilery, ale fajnie się tego dowiadywać w trakcie czytania. I oczywiście ludzie chcą to wykorzystać do różnych rzeczy, ale większość z tych rzeczy jest bardzo taka ludzka i taka, z którą możemy się utożsamić, bo myślę, że każdy z nas będzie miał lub miał już moment w życiu, gdzie żałował ostatnich słów, które do kogoś powiedział, albo chciałby jeszcze raz zobaczyć ukochaną osobę, której już nie może zobaczyć. Więc są to takie rzeczy bardzo ludzkie i bardzo takie, no, wzruszające też i poruszające w jakiś tam sposób czytelnika. I my poznajemy tych bohaterów między innymi właśnie od tych stron, dlaczego chcą podróżować w czasie i co w ich życiu się wydarzyło. I też osoby, które podróżują w czasie, mogą się spotkać w przeszłości jedynie z osobami, które już były w tej kawiarni. Więc to jest dość też taki mocny warunek. Jest tam ich jeszcze więcej, ale tak jak mówię, nie będę Wam tu nic zdradzać. Książka na ten moment bardzo mi się podoba, zobaczymy jak będzie dalej. I tak jak mówiłam, słucham jej na aplikacji BookBeat. Aplikację BookBeat testowałam już w tamtym roku, gdzieś tak w październiku, więc część osób, jeżeli oglądacie regularnie moje filmy, może już kojarzyć tę aplikację. I BookBeat jest to aplikacja z audiobookami i e-bookami. Jak wiecie, ja jestem wielką fanką audiobooków, słucham ich cały czas przy różnych czynnościach. Jeżeli Wy nie próbowaliście, to zachęcam. I myślę, że na początek z audiobookami BookBeat będzie świetny, ale też nie tylko na początek, ponieważ nawet jeżeli korzystaliście z wielu aplikacji do audiobooków, fajnie też przetestować BookBeat, bo może Was zaskoczyć czymś pozytywnym. Dla mnie dalej ulubioną rzeczą w tej aplikacji jest zakładka z inspiracjami, ponieważ tam aplikacja po prostu podrzuca nam książki, które mogą nam się spodobać.
I tam wiele różnych perełek znalazłam. Dodałam je sobie do zakładki moje książki. Tutaj macie kilka ciekawych tytułów, które znalazłam, może któreś akurat Was zainteresują. Do tego dalej świetnie sprawdza mi się podział na kategorie, bo zazwyczaj szukam książki z konkretnej kategorii, z konkretnego gatunku, a tutaj gatunki są podzielone jeszcze na podgatunki, więc myślę, że każdy tutaj dotrze do konkretnego miejsca, do którego chce dotrzeć w tej aplikacji, co jest bardzo przydatne. Jeśli słuchacie w różnych językach, to tutaj BookBeat też oferuje książki nie tylko po polsku i po angielsku, bo są też inne języki, więc możemy też rozwijać się na tej płaszczyźnie. I do tego znalazłam tam książki Elżbiety Cherezińskiej albo George'a Orwella, więc są to tacy autorzy no, dość pożądani, więc fajnie, że te książki też tam są. I tak jak poprzednim razem mam dla Was kod, dzięki któremu będziecie mogli używać BookBeat przez 4 tygodnie całkowicie za darmo. To ja z przyszłości montująca tego vloga zorientowałam się, że jestem tak nieogarnięta, że nie podałam Wam, jaki jest to kod. Kod to po prostu Magda. Macie go też napisany w opisie, tam macie też link do rejestracji. Wystarczy, że podczas rejestracji właśnie podacie ten kod i wtedy macie te 4 tygodnie za darmo. Oczywiście przy rejestracji będziecie musieli podać dane swojej karty, ale przez te 4 tygodnie BookBeat nie pobierze z niej żadnych pieniędzy. Myślę, że jest to super sprawa, szczególnie, że nic tutaj nie płacicie i możecie przetestować i zobaczyć, czy audiobooki są dla Was, a jeśli już próbowaliście audiobooków, to czy po prostu ta aplikacja akurat Wam pasuje. Zachęcam Was do spróbowania, ponieważ BookBeat jest aplikacją bardzo prostą w użytku. Do tego też sam jej wygląd jest przyjemny dla oka, a takie rzeczy też się ceni, chociaż nie są najważniejsze. I koniecznie, jeżeli już przetestujecie BookBeat, napiszcie mi, jakie książki udało Wam się tam przesłuchać. A ja teraz wracam do sprzątania i do słuchania i odezwę się do Was później. Pomyślałam, że pokażę Wam na przykład jeden jakiś fragment z tej książki, żebyście zobaczyli, jak to dokładnie wygląda. I to jest coś, co naprawdę bardzo mnie zirytowało. Jest to reklama z roku 1950 i jest to reklama krawatów. I mamy tutaj mężczyznę, który sobie siedzi jak król wszystkiego i tutaj kobieta mu usługuje. I mamy tutaj napis: pokaż jej, że to męski świat. Więc są to rzeczy, które naprawdę bardzo irytują i będziecie się na pewno przy nich denerwować, ale myślę, że warto.
Nie przejmujcie się moją czerwoną twarzą, po prostu przed chwilą zmywałam makijaż, ale chciałam Wam szybciutko pokazać 5 książek, które kupiłam, bo pewnie przed chwilą widzieliście, że byłam w Dedalusie i w Tak Czytam. Niestety w Tak Czytam nic nie kupiłam, ale w Dedalusie złowiłam właśnie te 5 książek, z czego 3 to reportaże, więc Wam je teraz pokażę. Zacznijmy od nich. Pierwsza książka to jest bardziej esej z wydawnictwa Czarnego, Śmierć Żydów, fotografie i tutaj autorka, nawiązując do 8 fotografii, opisała masakrę Żydów na plaży w pobliżu łotewskiego miasta Lipawa. Więc będzie to na pewno coś strasznego, ale też bardzo ciekawego, bo dla mnie te tematy są bardzo interesujące. Kolejna książka to reportaż Żony Polarników, 7 niezwykłych historii. Czasy wielkich odkryć polarnych i kobiety, które porzuciły konwencjonalną rolę pani domu, by u boku mężów najznamienitszych polarników uczestniczyć w podboju krainy wiecznego śniegu. Nie wiem, jakoś tak opis mnie zaciekawił i też zaciekawił mnie opis w reportażu. To jest ten reportaż od wydawnictwa Czarnego i jest on o nabożeństwach z wężami w południowych Appalachach. Nie umiem tego przeczytać, ale tu mamy reportaż o Ameryce Południowej i o jakimś o kościołach wężowników. Bardzo ciekawie to brzmi. Zobaczymy. O żadnej z tych książek nigdzie nie słyszałam, ale słyszałam o czymś innym, co kupiłam, czyli o Trzech Muszkieterach. Myślę, że najczęściej na BookTubie słyszeliście o Trzech Muszkieterach od Anity. Dzisiaj akurat z nią rozmawiałam i właśnie jakoś tak ci Trzej Muszkieterowie się przewinęli podczas naszej rozmowy. I weszłam do Dedalusa i akurat był tam ten komplet części pierwszej i części drugiej, więc wzięłam i na pewno przeczytam. Chciałam Wam szybciutko pokazać kilka pozycji na BookBeat, które mogą Was zainteresować, tak myślę. Oczywiście mamy tutaj mojego ukochanego Sherlocka Holmesa, którego wiecie, że uwielbiam. Jest też na przykład seria Elżbiety Cherezińskiej Północna Droga, którą też za niedługo chcę przeczytać. Dla miłośników kryminału mamy tutaj kilka książek Agaty Christie. Jest też kolejny mój ulubieniec, czyli wszystkie części Harry'ego Pottera. Jeszcze z książek, które już czytałam, nie wiem, czy pamiętacie, czytałam chyba pół roku temu albo nawet prawie rok temu Nasz ostatni dzień. I jest ta książka tutaj w oryginale. Bardzo Wam ją polecam, bo jest to naprawdę świetna młodzieżówka, a w oryginale myślę, że też będzie dość prosta. Mam tutaj też Okrutnego Księcia w oryginale i właśnie w oryginale chciałam przeczytać tę książkę, więc cieszę się, że tutaj jest, więc będę mogła sobie ją przesłuchać. I mój zeszłoroczny ulubieniec, czyli Moja mroczna Vanesso w oryginale. Słuchajcie koniecznie. Przychodzę już zakończyć tego vloga. Skończyłam słuchać Before the Coffee Gets Cold i naprawdę podobała mi się ta książka. Muszę zebrać myśli, wiecie, bo jestem świeżo po skończeniu jej, więc jeszcze nie chcę nic tutaj mówić konkretnego. Więcej powiem Wam w podsumowaniu miesiąca, ale uważam, że pomysł na fabułę genialny. Fajnie skupiamy się na bohaterach, podobało mi się też połączenie kilku historii i mamy tu dużo emocji, dużo różnych emocji, dużo różnych powiązań i po prostu ludzi o różnych charakterach, o różnej przeszłości, o różnej historii, która w jakiś tam sposób się ze sobą łączy, co jest naprawdę wspaniałe. Może nie będzie to, tak jak mówiłam już, mój ulubieniec, nie stała się ta książka moim ulubieńcem, ale na pewno będę o niej pamiętać i będę Wam ją polecać, ale tak jak mówię, pozbieram myśli i powiem Wam więcej w podsumowaniu miesiąca. Skończyłam też Świat sprzed mitu i jedyne, co chcę dodać, to to, że w niektórych momentach były po prostu jakieś pojedyncze zdania, gdzie miałam w głowie takie: nie zgadzam się z tym, autorka może tutaj troszkę przesadziła, troszkę na siłę chciała po prostu zaognić sprawę, czy tak się mówi? Po prostu zbyt negatywnie niekiedy podchodziła, ale to były dosłownie jakieś pojedyncze momenty. Ale tak ogólnie w 90 paru procentach zgadzam się z tym, co tu jest i dalej polecam Wam tę książkę już po skończeniu, mogę to śmiało powiedzieć. Czytajcie, bo jest to ważna lektura. Nie oczekujcie zbyt wiele, ale na pewno Wam nie zaszkodzi. I tak, to chyba tyle. Pamiętajcie o aplikacji BookBeat, bo naprawdę warto spróbować, szczególnie jeżeli z audiobookami nie mieliście jeszcze do czynienia. Myślę, że spokojnie, szybciutko się zakochacie i zaczniecie ich słuchać nałogowo. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!